Siemano, siemandero, Guitar Days na Thomannie trwa tylko i wyłącznie do 28 września. Wiele rzeczy z tych, które wam już pokazywałem, poznikało, bo naprawdę, wiecie, no ceny były super. Te LTD są absolutnie w totalnej cenie. Z tego, co zauważyłem, tam się raz na jakiś czas też pojawia coś nowego, więc to nie jest tak, że w pierwszego dnia wrzucili całą pulę rzeczy. No oczywiście, wiecie, no niektóre z tych zniżek wcale nie muszą być jakimiś super ultra promocjami, super ultra akcjami, natomiast postarałem się dla Was znowu w tym odcinku, dzisiaj będzie krócej, znaleźć takie fajne perełki, fajne rzeczy, które są w tym momencie naprawdę bardzo, bardzo ważne, godne zakupienia z racji na cenę. Bardzo dziękuję wszystkim za korzystanie z mojego reflinka do Thomanna. Pamiętajcie o tym, żeby klikać zawsze przez tego reflinka. Pamiętajcie o tym, że jedyne promki są na Thomannie ogłaszane zawsze w postaci takich właśnie banerów, jak tutaj w tym momencie widzicie. Nie dajcie się nabierać na te wszystkie stronki Thomann Music, coś tam, coś tam z Facebooka, gdzie wydają się być jakieś super ultra promocje. Jeżeli jakiekolwiek promocje na Thomannie będą dotyczące gitarzystów, na pewno z tego kanału się o tym dowiecie i na pewno mój link, który jest w opisie i w komentarzu, jest prawdziwy, jedyny, dobry. <laughs> Bez oszustwa. Będzie mi miło, jeżeli sobie go zapiszecie po prostu na stałe i zawsze do Thomanna będziecie przez niego wchodzić, bo oni mi płacą za wasze, no może nie wchodzenie, ale za zakupy. I dzięki temu kanał się rozwija i powstają treści, może nie zawsze, wiecie, tylko i wyłącznie takie, że wam pokazuję jakieś promocje, tylko no ogólnie jest ładnie, kolorowo i światełka, i kamery, i działam, i to jest moja praca i bardzo wam za to dziękuję. Tak samo jak dziękuję wszystkim patronom. Dobra, jedziemy, żeby znowu nie było pół godziny. Słuchajcie, Guitar Days, jak powiedziałem, no do 70% zniżek. Teraz sobie tu wybrałem kilka takich filtrów, których do tej pory nie znajdowałem. Powiem wam szczerze tak, kupno w tych czasach kolumny za 5700, nawet na 8% promocji, no przegięcie pały. Kolumnę gitarową, jeżeli byście w ogóle szukali, to polecam szukać kolumny używanej na OLX-ie. Czasami można nawet za 1500 zł Marshalla 1960 wygarnąć. Ewentualnie no Harley Benton ma też całkiem niezłe ceny na kolumny. No 5600, Doug Aldrich, szacun oczywiście, Whitesnake i tak dalej, i tak dalej, ale no raczej nie. Jak mówię, największe promki są w ogóle na efekty gitarowe, więc tutaj warto się zastanowić. Tutaj tak samo za piątaczka kolumna Engla, kolumny Engla bardzo dobre, kolumny Engla naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Jak na przykład używam sobie symulacji kolumny jakichś tam IR-ów i tak dalej, to bardzo dużo korzystam z Engla, bo zawsze fajnie brzmią. Natomiast no, za piątkę no nie kupiłbym kolumny za 5000 zł w tym momencie. Tutaj to się tak na chwilę oszukałem, mówię, kurde, ale zrobili tanie, tanie Gibsony, no ale zapomniałem, że już nie ma tanich Gibsonów i teraz są droższe Epifony, więc jest tutaj promka na Epifonki. Kilka z tych Epifonów to pewnie się pojawi niedługo na kanale, albo może już gdzieś tam są. No i tak sobie tutaj, wiecie, przeglądałem, przeglądałem i wybrałem kilka takich rzeczy, które po prostu mnie interesują. To jest całkiem niezła opcja. Dwukanałowe Joyo, 20-watowy wzmacniacz oparty o jedną lampkę na przedwzmacniaczu, jeśli dokupimy sobie do tego foot switch i na przykład kolumnę tą One Control, która jest za tysiaka, albo właśnie jakąś kolumnę bentonowską, no to mamy taki zestawik, no raczej domowy, na 1.12, raczej taki domowy zestaw, ale całkiem, całkiem nieźle grający. Joyo, cały czas jestem u nich na stronie jako artysta, ale nawet się do mnie nie odzywają i w ogóle nic już mi nie proponują, więc tak sobie tam jestem. Jestem, bo jestem. W każdym razie, no, te małe główeczki, to jak widzicie, to Joyo dwukanałowe jest akurat w tym momencie najtańsze, to Zombie. To jest taka trochę Mesa Boogie. Kiedyś nawet w teście mi wypadło, że grała lepiej niż Mesa Boogie. Maybachy to tylko ciekawostkowo tutaj wrzuciłem, chociaż no 11%, czyli tutaj jest 1000 zł ponad taniej, to jest całkiem fajna promka. Maybachy wrzuciłem ciekawostkowo, chciałbym dla Was Maybachów trochę ograć, nagrać i sprawdzić. Nie wiem, jak to zrobię, może trzeba będzie po prostu pojechać do Thomanna i to obadać. Dlaczego? Bo Maybachy są robione w fabryce Jolany, czyli w NBE w Chorzowicach. No i generalnie chciałbym sobie zobaczyć, czy są na przykład trochę lepsze od Jolan, a Jolany są trochę przecież od nich tańsze, więc w ten sposób, nie? Nawet nie wiedziałem, że jest taki Solar. Solar kojarzył mi się z czarnym matem, który się wyciera i który nie ma w sobie w ogóle żadnych jajec. Większość solarów, które miałem na kanale, zawsze były czarne i zawsze płakałem. Ja wiem, że są tutaj nawet widać, są czerwone, niebieskie, zielone i tak dalej, i tak dalej. No ale ja zawsze miałem te czarne i jakoś tak mi się trafiały. Solary ogólnie, no spoko wiosła. Można kupić fajne wiosła taniej również, całkiem, całkiem. No tutaj przykuło moją uwagę to, że właściwie z 6800 na 5600 to jest cały czas dużo, ale ładna gitarka, więc to raczej w ten sposób patrzyłem. Mega, mega promocja, którą przegapiłem w wcześniejszym filmie i dlatego też wróciłem do tego filmu, to jest jeden z powodów. Mega, mega promocja na Sterlingi by Music Man. Z 2100 na 1259 to jest fajna opcja. Za 2100 oczywiście można już bardziej przebierać w instrumentach i nie musi to być Music Man. Natomiast rzeczywiście za 1259 zł ta gitara Robi się bardzo, bardzo przyjemną opcją do tego, ażeby sobie ją kupić i jest ich tutaj dużo, dużo więcej. 49% ceny z 2300 na 1200. Też bardzo fajny instrument już do tego właśnie, żeby sobie rozpocząć, no bo uważam, że te ceny takie 2200, no to jest takie lekkie nawet może i przegięcie. No tutaj z 3300 na 1900 cały czas dobra cena. Czyli zjeżdżając tyle na tych instrumentach, no mamy do czynienia z tym, że możemy trafić fajną, fajną okazję. No tutaj już było absolutne przegięcie, bo 8400 za taki instrument, no drogo, wiadomo, no John Petrucci i tak dalej, więc to i tak jest dużo. Te 4600 w tym momencie to i tak jest dużo, ale jeżeli ktoś chce mieć gitarę Johna Petrucciego, no to nie musi w tym momencie wydawać tych 8400, tylko właśnie wydaje sobie tyle i to jest, no to już jest lepsza cena, nie? Ta gitara pewnie dużo się różni od normalnego takiego Majesty, ale no to jest dużo, dużo lepsza cena i myślę, że też te gitary szybko znikną, no bo John Petrucci ma swoich zwolenników. Tutaj cały czas Sterling by Music Man, czyli to nie jest Music Man, wiecie, amerykański, tylko to jest gitara robiona w Indonezji, no może i nawet w fabryce Corta, tego nie wiem, czy też Cort dla nich robi. Oczywiście tak, no wiecie, Fishmany, fajne tremolo i tak dalej, dobry instrument, no ale jak ta gitara kosztowała 10 tysięcy złotych, 10 100 prawie, no to to było totalne przegięcie. Natomiast w tym momencie za te 6300 znowu dużo, można wybrać fajnych kilka różnych innych opcji. Można sobie kupić Menzingera polskiego pod własne swoje specyfikacje za mniej więcej podobne pieniądze. Na rynku używanym można znaleźć od groma fajnych instrumentów za 6 koła. No ale jednak promka jest całkiem, całkiem spora. No i tutaj z 3800 na 2100 to jest cały czas to samo. Na pewno lepiej jest tą gitarę, jeżeli na te instrumenty patrzyliście, kupić za 2100 niż za 3800. Jeżeli taki Sterling Wam się podoba, no to jest to bez wątpienia fajna opcja. Tutaj coś, co później się stało Wolfgangiem. No i znowu, to jest coś, na co bardzo bym zwrócił uwagę. 1666 zł, 43% urwane z 2900. To jest bardzo dobra cena i za te pieniądze mega, mega opłacalny zakup. W ogóle ładny kolor, taki zgniło-zielony, fajny, podoba mi się. Podobnie tutaj też fajny kolor niebieski. Tu mieliśmy gryf też klonowy. Klonowy gryf, no taki Wolfgang Axis, wiadomo o co chodzi. Znowu tutaj akurat z 2400 na te 1666. No ten pewnie się różni tym, że ma ten topik taki ładniejszy, Trans Black. Tutaj jest, nie, tutaj też jest taki topik, więc Więc no jedna z dwóch, nie? Jak mówię, na efekty ceny najlepsze, na efekty naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne ceny, więc warto sobie przejrzeć całą ofertę efektów, jeśli w tym momencie właśnie efektu szukacie. Całkiem niezła cena na tego silencera, to jest podobno bardzo fajna bramka. No i na koniec, tak, to mi się po prostu podoba. Kosztuje 20 tysięcy za Fendera. Trzeba mieć dobrze nasrane w głowie. <laughs> Oczywiście nie obrażam nikogo, kto sobie takiego Fendera Custom Shopa kupił, ale no jakoś tak, wiecie, no nie wiem, <laughs> dużo. <laughs> Dużo. Był kiedyś tu jeden albo dwa Custom Shopy. No spoko gitary, no ale dużo, nie? SKG też właściwie kosztuje tyle pieniędzy, ale przynajmniej wiemy, że nam go zrobił ziomek z Polski, wtedy wspieramy polski rynek gitarowy. No tutaj, jeżeli chcecie wesprzeć amerykańsko-niemiecki rynek gitarowy, no to możecie to kupić. <laughs> No ja bym sobie tego nie kupił. Bardzo dobra jest cena na performery. To jest mniej więcej taka cena, jak ludzie w tym momencie wystawiają performery na OLX-a. No może poniżej piąteczki, ale ładnie to urwali. Z tych 6400 na te 5400 to jest ładnie urwana cena, z tych 6,5 na te 5400 to jest ładnie urwana cena, a znowu jeżeli chodzi o performera, to ja uważam, że performery są to najlepsze Fendery amerykańskie w tym momencie, jakie w ogóle są produkowane. To jest stosunek jakości do ceny razem z marką. To równanie tutaj w tym wypadku wychodzi nam najlepszy stosunek jakości do ceny. I jeżeli szukacie Fendera Stratocastera, to tylko i wyłącznie Performer, jeżeli to jest nówka. Nazywał się on kiedyś Special, nazywał się on kiedyś Highway One. Używane chodzą, tak jak mówię, no od czwórki do piątki mniej więcej. Bardzo, bardzo fajna gitarka. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam bardzo serdecznie. Wchodźcie do Thomanna z mojego reflinka, dzięki temu kanał się rozwija. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co robicie. Dziękuję patronom. Dzisiaj bez listy patronów, dzisiaj szybki odcinek. Najbardziej opłacalne są te, poczekajcie, o te nie, te nie, o to jest najbardziej opłacalne. To jest bardzo opłacalne. To jest całkiem spoko. Tutaj już w miarę, więc tak naprawdę z dzisiejszego dnia, no to to i ostatnie moje słowo to. To są trzy najlepsze oferty, jakie można wybrać. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Na razie. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że w ogóle oglądacie filmiki o gitarach. Mega, mega będę zadowolony, jeżeli pod odcinkiem zostawicie łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, Zapraszam do zostania i zasubskrybowania kanału. Czekam na Wasze komentarze, sprawdzajcie linki w opisach odcinków, tam sporo zniżek dla widzów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają poprzez Patronite i inne różne systemy, to też można znaleźć w opisach. Patroni, jesteście najlepsi. Lista patronów oczywiście na końcu odcinka. Jeżeli chodzi jeszcze o miesiąc wrzesień, mamy, szanowni Państwo, do czynienia z konkursem. W konkursie można wygrać taką oto przepiękną gitarkę. To jest nagroda numer 1. Link do konkursu również jest w opisie. Jest to gitara Henrys, która przypomina Strata i jest całkiem, całkiem niezła. <laughs> Drugą nagrodą w konkursie jest wzmacniacz Spirit of Rock firmy Hughes & Kettner. Fajna, malutka główka. Na początek, za chwileczkę o niej będzie odcinek. A trzecia nagroda, szanowni Państwo, to takie słuchaweczki. Nagroda niespodzianka tak naprawdę. Miała być inna niespodzianka. Będą to słuchaweczki plus zestaw różnych ciekawych, malutkich niespodzianek. Trzy takie nagrody. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co robicie dla kanału. Jeżeli natomiast robicie zakupy, lubicie kupować rzeczy i robicie te zakupy w sklepie Thomann, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli pomożecie kanałowi, robiąc te zakupy z moim reflinkiem. Ten reflink jest w opisie odcinka. Ten reflink spowoduje to, że ja dostanę z Waszych zakupów 4,5%. Więc Wy macie 30-dniowy zwrot, fajne ceny, duży wybór towaru, dobry, dobry sprzęt i tak go kupujecie, a dzięki temu wspomagacie kanał zupełnie, zupełnie bezstratnie. Mega, mega za to dziękuję.